Witam Was, moi kochani, na moim śląskim kanale Słodki Smak Pasji. Dzisiaj mam do Was szybki i pyszny przepis, a mianowicie puree ziemniaczane. U mnie w domu puree często gości na stole, jak ja je przyrządzą, przyprawią, to już obejrzycie w filmiku. Kochani, nie zapomnijcie o łapce w górę, o subskrypcji, kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, i zapraszam Was na filmik. Na ziemniaczane puree potrzebować będziemy 2 kg ziemniaków, około 100 ml śmietanki razem z mlekiem, gałka muszkatołowa, 2 łyżki masła i sól. Do puree używam zawsze kartofli mączystych, czyli sypkich, które mają większą zawartość skrobi, doskonale właśnie nadają się do puree albo na przykład do klusek śląskich. I zaczynamy od tego, że zabieramy się za obieranie ziemniaków. W garnku mam około 1,5 litra zimnej wody i obieramy ziemniaki. Jak kartofle są już gotowe, ostrugane, to dodaję łyżka soli i dodaję taki kawałeczek masła. Te masło zapobiega temu, że po prostu podczas warzenia się, podczas gotowania się ta woda nie będzie mi uciekała z garka. Garnek przykrywamy, kartofle doprowadzamy do wrzenia i gotujemy do miękkości. Sprawdzamy, czy kartofle są już miękkie. Ja, są mięciutkie. Idą do odcedzenia. Do kartofli dodaję 2 łyżki masła, śmietanka z mlekiem, jeszcze troszkę soli, troszkę pieprzu
I never stop to see you cry.
i trochę gałki muszkatołowej.
I never stop to see you try. I never listen to the words you say.
I wszystko razem bardzo dobrze gnietymy.
I moje puree są gotowe. Puree przełożę teraz, kochani, do miski. Można je podawać z rybą, można je podawać ze schabowym.
I never leave you anyway. I never ever let you go. Oh no, I never care about the rain.
I to jest, kochani, moja propozycja puree. Góra tak do dekoracji posypia jeszcze pieprzem i trochę zielonego, dam trochę pietruszki, tak żeby po prostu fajnie, apetycznie wyglądało. Smacznego! Puree było bardzo pyszne, smakowite, tak ją zawsze za każdym razem robię, tak my w domu właśnie jemy. Do tego puree można dodać jeszcze podsmażoną cebulkę, pokrojony koperek i jeszcze tak razem to przegnieść po prostu tak, jak kto lubi. Ja tu zrobiła taką podstawową wersję, którą my właśnie zazwyczaj tak jemy. Kochani, dziękuję za obejrzenie filmiku, za to, żeście tu ze mną są, za każdego lajka, za każdego suba. Kto jeszcze nie subskrybuje, to właśnie zapraszam do subskrypcji mojego kanału. I to na tyle. My widzimy się zaś na następnym filmiku. Pa, pa, kochani.